O, ale mi się dzisiaj, kurwa, widzowie spać chce. A to chyba trzeba odcinek dzisiejszy nagrać. No co ja będę? Witam się serdecznie z wami wszystkimi w dzisiejszym odcinku. Ja prowadzę odcinek, Pipciu prowadzi odcinek, kolejny odcinek już chyba czwarty na, na tym kanale, Bracia Polskiej Farmie. Kolejny odcinek z tej serii zajebistej waszej z dziewiętnastki. Znowu jest, jesteśmy w dziewiętnastce. Już patrzymy przez okno, ktoś tam może zajedzie ktoś, może nie zajedzie, zobaczymy. Co dzisiaj? No co dzisiaj? No powiem tak. No następnie możecie tak. Zostawić łapkę w górę. Tu się pojawia. Tylko nie wiem, czy się pojawi, czy się nie pojawi. O! Pojawiło się. Zostawiłeś? Drogi widzu, czy nie? O! Elegancko może jeszcze zostawić coś takiego. O. Jeszcze coś takiego. O i wbijajcie na szwagry Pipcia. Wam wam szwagrę, dam ci wam szwagrówkę z wyższej półki, nie jakiś żebrówkę albo coś. Wyższa półka, jak biznesmeni, jak, jak zawsze. No i co jeszcze powiem? Możecie jeszcze stawić suba na kanale. To jeszcze właśnie nie ma na tym kanale. Jest to, to jest nowy. To zachęcam do zostawienia i będziemy lecieć z koksem z tym odcinkiem dzisiejszym. Bo dzisiaj co będziemy? Chyba siać sianym kodnym wozem. Chyba trzydziestką będziemy siać. Jaką kurwa trzydziestką? Żartuję wam. Dobra, yy, tylko czekajcie, czekajcie, gdzieś muszę coś jeszcze sprawdzić jednego. O, pojawiło się, elegancko, o. Zostawiłeś suba? Zostawiłeś, o. Dzwonkiem zostawcie elegancko, bo jakiś biznesem tutaj zajeżdża. Tylko kurwa kto? Ja dzisiaj nikogo nie zamawiałem, dzisiaj nikogo. Ta bramę trzeba zostawić tutaj, bo kurwa jeżdżą jakieś zbiry. Jeszcze mnie napadną dzisiaj, w dzisiejszym odcinku. No co tak stoi kurwa, jedzie czy nie jedzie? Czy jedzie dalej? Jedzie czy nie jedzie? Kurwa, chyba temu się Mercedes chyba się rozleciał. Silnik mu kurwa maniaki wysadził. No i panie, pan kurwa jedzie czy...
Wszystko się rozkraczyło, co tu się stanęło?
No to się stanęło, pan stanęło, trochę pana kurwa dzisiaj szczegnęło. Co pan tego, tej fury nie może odpalić, powiem jakiegoś koszlaka zrobić.
Co tu się dzieje? Halo?
No co, a, halo, proszę wyjechać to za, za bramę, bo się odholuje.
Proszę pana, pan posiada tego, posiada troszeczkę siły, pan tutaj wypcha mi na, na, na trasę, dobra?
A zależy przodem czy tyłem tak pchać?
No tyłem proszę mi na asfalt wyprowadzić.
Nie da rady. No i se pan kurwa...
Chyba, że pan się, chyba, że pan się zna na mechanice, bo trzeba naprawić Mustanga mojego.
Nie, ja się na to nie, nie znam, to idź do Grześka, do kubka. Czekaj, jak tu wygląda.
Dobra, zapalił rozrusznik, złapał. Dobra, do widzenia.
Pan. No i ja pan kurwa głupka dzisiaj udaje, że pan kurwa nie odpali tego czy co do szlaka. Ja dzisiaj nie mam czasu. Gdzie on cofa? I do Indora chyba jedzie. Zajeżdża. Do Indora jedzie? A tam Indora nie ma dzisiaj, panie! Po, po co jedzie do niego? W robocie jest.
Kurwa, idę.
Dobre.
Ja idę, kurwa, bo jakiś głupek mi na, na, jakiś kurwa cygan jeszcze mnie zaszczepił jeszcze.
Co to się dzieje z tymi ludźmi na tej Woli Brunowskiej? Nikt nie chce ze mną rozmawiać.
No bo ty jesteś złodziejem, panie, panie, no nie znam, nie wiem kto to jest.
Halo, panie Dorze!
Tam Indora nie ma dzisiaj! Po to to ładuje, pan kamery są! Pan się pan dzisiaj ten, nie wyżarabia tutaj na tym ogłoszeniu. Proszę wyjść z tego, bo, bo ci kurwa buta załaduje dzisiaj. Proszę stąd.
Halo!
Jego nie ma w domu!
Proszę, proszę, proszę w tej chwili otworzyć drzwi.
Jego nie ma w domu.
Panie, pan, proszę panie, pan odejdzie stąd.
Ja pana kameruję, wrzucę panu na YouTube'a. Pan lepiej będzie.
Proszę, proszę, proszę opuścić tą posesję.
To to pan, ja, ja jestem drugim właścicielem tego, tej chałupy.
Za niedługo ta posesja będzie należeć do mnie. Proszę opuścić to.
Mm, no, no a jak właściciele pozwoli na to.
Proszę opuścić to.
To sobie opuszczę, nawet portki se ściągnij, wywalę do garni.
Halo, panie Indorze, proszę wychodzić z chałupy, jak nie, to będę zmuszony wychodzić drzwi hakiem.
A. Dobra, powiem tak, jest to tragedia tej wiosce, kurwa. Przyjeżdżają jakieś, kurwa, cygany, kurwa, chałupy, kurwa, biorą, podpisują coś, kurwa, potem, kurwa, narzekają. Może coś Indor podpisał coś może i przyjechali do niego, to nie wiem. Ja, jak widzicie, objawiła nam się to czterdzieści, to pan Mietka osiem. Pytacie się, gdzie jest Mietek, a słuchajcie, on już pojechał, nie wiem, dzień na wczasy, poszedł na urlop, urlop sobie wziął dwa dni, na poczynek poszedł na, na, na plażę się, dalej, kurwa, zajeżdża ten głupek, dajcie mi spokój dzisiaj. Ludzie, kurwa, co wy, kurwa, światłami jara mi, kurwa, jeszcze oślepnę dzisiaj na stare lata. No co ta, pan szuka dzisiaj go? Pan myśli, że pan, kurwa, kupił Mercedesa z wyższej półki i myśli, że pan jest bogaczem? Pan zajechał jakimś bogaczem? Proszę, panie biznesmenie.
Dobry?
Co pan chciał? Dobry? Pan kurwa dzisiaj obraz kur. Bo pan chce dzisiaj. Ode mnie.
Z tej strony biznesmen pan, pan Konrad. Dobry?
Dobra, a co pan chciał ode mnie?
Jak pan widzi po moim aucie, Mustang stoi u mnie na, u mnie na firmie.
No i co? Nawet kurwa może być kurwa ten yy, Bizon nawet może być Ameryka.
Proszę pana, proszę pana, e, chciałbym, chciałbym wykupić pana gospodarstwo.
Cztery.
Wykupiłem pana Darka, który po prostu był w komorniku, wykupiłem, wykupiłem jego gospodarstwo, chciałbym następnie wykupić pana gospodarstwo.
Co? No ale...
Mam nadzieję, że proszę pana, proszę mnie przygłusać, bo ja jestem, ja jestem tutaj wyższą osobą niż pan.
Słuchaj panie, ale ja nic nie sprzedaję!
Pan jest zwykłym rolnikiem.
Dupy pan zawraca mi dzisiaj, dzisiaj w polu chciałem zrobić yy, yy, gradowanie dzisiaj, gradowanie pola.
Pana. Ale proszę pana, pan jest zwykłym wsiorem tutaj na tej miejscowości.
Co, kurwa, panie myśli, że kurtkę ubrał kurwa z Nikę?
Ja mogę w każdej chwili, mogę w każdej chwili pana gospodarkę wykupić i proszę mi nie przerywać. Wykupiłem gospodarstwo pana Darka, będzie mi potrzebne, zapłaciłem za dwieście pięćdziesiąt tysięcy, włożyłem w gotówce, w chwila, moment.
Kogo?
Za niedługo pana sąsiad Indorek, to pana widzę, kolega pan jest taki bliższy, zostanie także wykupiony.
A ja. No a ja mu pomogę.
Dzisiaj przyjechałem do niego, nie wyszedł z domu, dogadujemy kwestię pieniężną za niedługo.
Pan wiedzie.
Myślę, że się zgodzi i zostaje pan. E, będę musiał zmusić pana do tego, nie interesuje mnie to, było, że takie pieniądze muszę to wykupić, ponieważ będą tutaj stawiane największe hale produkcyjne aut.
No a panu głowę obetnę i wywalę do kukurydzy. No włożysz się, może kurwa. Jedź panie, nie mam czasu, spadłem kurwa. Pójdziesz to czy nie, kurwa? Wezmę kurwa siekierę. Kurde ścimać. Gdzie to jest?
Tak to nie będzie. Ja to dzisiaj chciałbym wykupić.
Zamykam. No, sobie wykupisz się. Sobie wykupisz kurwa, chyba portki kurwa, gospodarza.
Pójdziesz to czy nie?
Proszę pana, ale proszę odłożyć tą broń.
Ja chcę... Zasmarknę. Pójdziesz to czy nie?
Proszę pana, proszę pana, proszę pana, dogadamy się. Proszę schować tę atrapę.
No co to gadamy się? To, to nie zatrapa, to prawdziwa broń.
Proszę schować tę atrapę.
Warta milion złotych. Sprowadzony z granicy.
Ale proszę pana, proszę pana, powiem panu tak, proszę mi nie grozić, bo ja, pra- bo ja wybieram jeden numer i tutaj przyjeżdżam pięć aut. Pana nie ma.
No. Nawet może dziesięć aut przyjechać. Ja wszystkich was kurwa pogodzę. I wywalę na śmietnik.
Pana, ja będę tutaj, w ty, w, tutaj po prostu pana gospodarstwo mi, za, mi, za, mi zawadza, muszę wykupić tą działkę.
Słuchaj. Słuchaj, chcesz zginąć kurwa jak ten poprzedni? W telewizji nie, nie, nie ogłoszenia nie było jak zginął poprzedni?
Ale proszę pana, ja, ja, pan, ja panu powiedziałem, jeden telefon i pana nie ma tutaj w pięciu minut na gospodarstwie.
Ja kurwa dzwoń nawet po posiłki, no, dzwoń po Jacksona nawet, stary, zadzwoń se nawet.
Tak? Jest, jest, a jest pan tego pewno stu procent pewny?
No, to nawet kurwa ludzi pan nie ma, a pan tylko tak straszy ludzi kurwa na wiosce.
Pana, ale pan widzi, co tu stoi?
No co stoi, no co pogan, co to jest?
Auto warte prawie milion złotych.
Ja to, to, dobra, ja, ja to odniosę tutaj. Bo pana...
To proszę odnieść i po, pogadamy spokojnie.
No.
Pan widzę, już narkotyki wciąga nawet. No pięknie, pięknie.
No, wciągnę, bo kurwa maje dzisiaj, pan denerwuje dzisiaj jak szlak. Wjechał pan na gospę, rozróbę pan robi, pana nie znam, nie wiem kto to pan, pan się wystawił.
Proszę pana. Yy, zacznijmy, proszę pana, zacznijmy jeszcze raz rozmowę. Kontra z tej strony, biznesmen, szanowny.
Ja Pipciu asfalt.
Dzień dobry panu.
Właściciel, drugi właściciel gospodarki.
Yy,
To czeka...
dobry, yy, dobry. Przyjechałem w takiej sprawie. Na waszej tutaj Woli Brudnowskiej został wykupiony już jeden budynek gospodarstwa i jedna działka.
No i... Słuchaj panie, zgaś pan kurwa, bo pana czeszy tak kurwa, że nic nie słyszę normalnie.
Yy,
Co pan gada w ogóle? Auto zagłusza wszystko.
proszę pana. Dobrze, to już idę zgasić.
Szkoda paliwa panu, bo to widzę, że dużo pali. Ten chyba sto litrów kurwa na... No dziesięć litrów chyba na sto pali.
Nie, dwadzieścia litrów. Yy, w przyspieszenie ma do setki w trzy sekundy. Proszę pana, zacznijmy od nowa rozmowę.
Tak, no jeszcze dziesięć.
Wykupiłem tutaj jedną działkę od pan, pan Darka Nóż, z tego co pamiętam, to był poprzedni właściciel.
Ale...
Podobno, podobno został zajęty przez komornika, tak?
Ko kurwa komornika. Panu w łeb coś strzeliło komornikiem jakimś jeszcze dało.
To dostałem taką informację. Działka została wykupiona, działka została wykupiona przeze mnie przez...
Od kogo? Ale...
Yy, była w depozycie, była w depozycie przez gminę, gminę Wolę Brudnowską. Ja ją wykupiłem w każdej... Po prostu chwilę moment wypuściłem, wy, zakupiłem ją.
Tylko taka sprawa jest...
I teraz tak.
A ten, a ten John Deere to jest gdzie? Ono jest w, na komorniku chyba, tam w tym, w siedzibie.
Yy, tak, ale jeśli chodzi o maszyny, wszystkie są po prostu w gminie. I tam podobno ktoś ma jakiś wygrany, ma, ma odebrać John Deere'a.
Bo ma odebrać.
Ale to mniejsza z tym, no to już nie moja sytuacja.
A ty pan, co ja będę się panu tłumaczył?
Yy.
Pan, pana nie znam w ogóle, pan jest jakimś oszustem, nie jest jakimś inwestorem.
Ale proszę pana, proszę pana, proszę pana, pogadajmy na spokojnie. Na pewno pan się zainteresuje tą ofertą, którą pan, panu za chwilę podam.
Zależy ile pan tysięcy da.
Proszę pana, proszę posłuchać.
Miliony to musi być.
Indor, yy, proszę pana, Indor za, za chwilę się po prostu zgodzi. Dałem mu kwotę pięćset tysięcy za jego działkę, rozumie pan? pięćset tysięcy.
Ale on się na to nie zgodzi, on, on swojski rolnik jest, on się nie zgodzi na to.
Gotówka. Ale proszę pana, proszę pana, pan nie wie, jaka jest sytuacja.
Ale to nie jest na niego, to jest na syna podpisane, to, to, to trzeba z synem gadać.
Ale proszę pana, on po prostu za chwilę przyjedzie, my się dogadamy.
Nie, on nie przyjedzie już, on już nie wróci dzisiaj.
On powie tak, ale proszę pana, ja mu wyjąłem, ja mu wyjąłem tego, z Mustanga teczka walizkę. pięćset tysięcy, jak on zobaczył tę kwotę, to będzie tak. Proszę pana, ja się, pro, pro, proszę pana, daj mi chwilę, się zastanowię.
Ale to jest gówno! Słuchaj panie, moja oferta by był, pan by musiał chyba wyciągnąć z, z milion tysięcy. Jak milionerzy. Milion w, w kilka godzin, o.
Proszę pana, yy, Darek został wykopianego, działka jest przeze mnie.
A co mi kurwa ten człowiek obchodzi?
Za chwilę, proszę, ale proszę pana, za chwilę będzie indoor.
Ja, ja go nie znam.
I co, chcę, żeby pan po prostu tutaj, był, że pan nie spał w nocy?
A co indoor?
Proszę pana, a pan chce, żeby po prostu nie spać tutaj w nocy, to po prostu największe hale fabryczne yy, do tutaj właśnie do powstawania takich, takich aut jak te Mustangi w Polsce.
Taki kurwa Mustang, ja pierwszy raz takiego Mustanga widzę.
Ja po prostu jestem zmuszony, proszę pana, jestem zmuszony, żeby po prostu pana gospodarstwo wykupić, no i tyle.
No ale jak pan kupił u pana Darka kurwa gospodarstwo, to po co przyjechał pan do mnie? Ja nie sprzedaję.
No po prostu ja, ja jestem milionerem i ja po prostu na tym, proszę pana, my się dogadamy. Ja muszę wykupić kolejne działki, bo ja chcę postawić tutaj największe hale produkcyjne tych aut. I nie wiem, czy pan wie, ale to będą mega, mega szumy.
No ale...
To będą po prostu, ta produkcja będzie szła dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Pierdolę.
Pan nie zaśpi tutaj. Z panem, nie wiem, tutaj drugim właścicielem tego gospodarstwa.
Czekaj. Mm, I co z tego, że jestem właścicielem?
Proszę pana, ee,
Czekaj pan jeszcze, czekaj pan, czekaj, czekaj pan, czekaj, na chwilę, muszę się zastanowić.
proszę się zastanowić. I pan mi to przemyśli. Na pewno dobrze. Zapłacę.
Brrr, widzowie, jest kurwa sranda, jakiś kurwa biznesem przyjechał i kurwa zainteresował się moim gospodarstwem, tylko nawet nie ma, tu nawet nie ma co wyceniać w ogóle, bo to warte gospodarstwo nawet nie wiem czy z dwieście tysięcy. Zostawcie łapkę pod tym filmem, suba na kanale to jeszcze właśnie nie ma, napiszcie komentarz, nie wiem kurde. Mm, o, możecie napisać biznesmen w komentarzu, ja wam przytnę serduszko. Jak pod tym odcinkiem będzie takie tysiąc dwieście łapek, to będzie kolejny odcinek ze mną z Pipciem prowadził odcinek. Co tam pan właśnie? Pan daje coś kurwa zlecenia?
Proszę pana, proszę pana, ja tu o, sprawdzam, ile to ma metrów sześciennych ym, tutaj kwadratowych ta działka.
Ale... No ale ja nie sprzedaję panu, mówię ci panu, zastanowimy się.
Hektarowa. Ale proszę pana, pan się nic nie zastanowi, panu podam kwotę, pan to weźmie od razu. I proszę, no w ogóle nawet ja się po prostu śmieję tutaj, bo ja wiem, co, co będzie za chwilę.
Co je, co je panie, ja pysk do góry podnoszę i mówię tak. Nic z tego dzisiaj nie będzie.
No, pan powie mi, pan powie mi, w jakiej to granicach jest ta działka.
Jak kurwa granicach.
No, do, do pan ma działkę wyznaczoną tutaj.
No od kurwa, od, od drogi, od wjazdu drogi, aż do, do lasu, aż do końca tej działki, zaraz pokażę, aż do, do tego potoka tutaj. Chodź, pan pokażę panu. To i, to i, i to z przodu jezioro też jest moje, to też jest jezioro moje.
Proszę mi to pokazać.
Tu o.
Dobrze, dobrze, dobrze. A na szerokość?
Na szerokość aż do drogi tutaj. Do tej drogi aż do chałupy tego gościa Mikity tutaj. Jeszcze panu pokażę, czekaj panie, widział pan kurwa.
No, proszę mi pokazać.
Tylko gdzie to jest? O, tutaj te krzaki moje, aż do tych namiotów. Nie do namiotów, tylko do, do o dotąd do. do z tym drzewem równo.
Szkla, a, o, tak. Dobra, proszę pana. trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych.
trzysta pięćdziesiąt tysięcy to pasy może na śmietniku zalać na plac na bramie.
<clears throat> Proszę pana, trzysta pięćdziesiąt yy, plus tak.
A to wyżej się nie da? Jak pan jest, mówi, że pan jest kurwa takim biznesmenem, że pan mógł kupić kurwa dwie gospodarki. Dwa razy wzi- wzięte.
Proszę pana, trzysta pięćdziesiąt tysięcy plus tak, panu dorzucę budynek mieszkalny w bloku mieszkalnym w Warszawie.
Co? Mm, jeszcze ten Mercedes.
Mercedesa panu zamówić?
No tego co pan teraz dzisiaj przyjechał po pomarańczowym dołożyć.
No to jest Mustang, proszę pana, tego tu nie będzie.
To, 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 to się nie dogadamy, to, to nic tam nie będzie dzisiaj transakcji swojej.
Mustang nie. trzysta pięćdziesiąt tysięcy plus załatwię panu no, budynek mieszkalny prosto w bloku, pan będzie opłacał tylko sześćset, sześćset złotych, pan będzie miesięcznie opłacał za lokal.
Co? Lokal jeszcze może, ta?
No i dobra, mogę po prostu, proszę, proszę, proszę pana, dorzucić panu tego Mustanga jednego.
No i kurę kurwa gratis jeszcze. Czapkę kurwa tego.
Jak? Proszę pana, trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych za tą działkę.
Policjanta. I nic to nie będzie, nie, nie będzie transakcji.
czterysta pięćdziesiąt.
A to jest mało, chłopie, to kurwa jest więcej warte, panie.
Ale proszę pana, ja to za chwilę jutro przyjadę i pan się zgodzi. Ja wiem o tym.
Mi, słuchaj, panie, milion i, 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 i heja.
Proszę pana, ja wiem, że pan będzie czterysta pięćdziesiąt tysięcy, tylko wiesz, wystarczy, że pan się prześpi. Ja przyjadę jutro.
Ale słuchaj, panie. Za czterysta tysięcy to pan sobie może chałupę kupić, taką oto co no stoi.
Ale proszę pana, jeżeli pan się nie zgodzi, to ja będę po prostu musiał użyć środków swoich specjalnych.
No i co, jak się nie zgodzę, to co? To mam pan może przyjechać z posiłkami na drugi dzień, ja się przygotuję, kurwa, wojna będzie, druga wojna światowa.
Ale proszę pana, ale wie pan, ale, ale proszę pana, ja naprawdę, ja, ja dzwonię, dzwonię, wybieram telefon, pana przywiążę do krzesła i pan będzie miał tylko wolną jedną rękę, lewo, albo nie wiem, którą pan pisze, lewo czy prawo.
Trzecia. To co dzwoń. Ale słuchaj. Słuchaj. Prawo, ale taka...
No to prawą rękę po prostu zostawimy i pan pod, podpisze i tyle.
Tylko taka sprawa jest, że to, to za mną nie gadaj, panie, kurwa, bo ja jestem drugim właścicielem, a drugi właściciel naprawdę nic nie ma do gadania. Tylko do tego pierwszego, Miętkowskiego asfalt trzeba było dzwonić i zapytać.
Z tym to, z tym to sobie sam już pogadam.
Chyba że zadzwonię do niego, a pan poczeka tutaj.
Nie, nie trzeba dzwonić. Ja, to, ja jutro przyjadę osobiście z innymi tutaj.
No to pan co może przyjechać nawet z poci pociskami.
To pan zobaczy.
Pociski. Nawet czołgiem ma pan może przyjechać nawet. No to co?
Jak? czterysta, czterysta pięćdziesiąt?
To, to, to jest mało, chłopie, kurwa, panie. Pan szalał chyba. Musi, go, moja gospodarka pójdzie na śmietnik za tyle pieniędzy. Za sto grosze.
Proszę pana! Ha, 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 ha. Proszę pana, proszę się zastanowić.
Gdzie pan biegnie?
czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych do jutra przywożę. Proszę się zastanowić, jeżeli nie, to będę po prostu musiał...
Okej.
Ja nie chcę po prostu tego panu robić, ale ja będę musiał po prostu przywieźć krzesło, pana zamontujemy do krzesła, zawiążemy karteczka, pan podpisujesz. Albo chce pan dobrowolnie. Ja jestem po prostu panem zmuszony. Jak pan będzie tutaj mieszkał? Proszę mi to wytłumaczyć, jak to będzie huk dwadzieścia cztery na godzinę. Na dobę.
A ja gdzie będę, kurwa, mieszkał? W lesie?
Ja panu powiedziałem. czterysta pięćdziesiąt tysięcy, yy, miasto Warszawa, blok wynajęty.
To blok taki malutki, to sobie... Ile, kurwa? A duży blok?
A za darmo wszystko opłacone? Prąd wszystko będzie opłacone?
To pan będzie musiał płacić sześćset złotych miesięcznie.
Ja, to to mi się nawet nie opłaca. Już za, za, na gospie to już mniej płacę. pięćset.
Proszę się zastanowić, do jutra. Panie Pipciu, czterysta pięćdziesiąt tysięcy. Do widzenia.
No. Pan kurwa portki wymienił, by śmieci pana kurwa szklankę kupili.
Ja idę po prostu do kolejnych, ja, ja to mówię panu, ja tu przejmę całą Wolę Bródnowską, tu powstaną największe fabryki tutaj tego auta, Mustanga, produkcja. Pan nie wytrzyma tutaj, to będzie taki huk, że nie wytrzyma pan.
No, no, no. No ale to, to ja tak zrobię, że pan nic tu nie postawi nawet. Nawet asfaltu nie tyknie pan.
Do widzenia.
No widzenia, no. Zobaczenia. Jas tragedia widzowie, jest kurwa tragedia jakiś. Chciałem dzisiaj coś zrobić w polu, a to kurwa jakiś biznesem przyjechał. Ani się nie umówił ze mną, ani w targ kurwa na gospo. I, i kurwa ten tutaj kurwa dyryguje mi. To czekaj, zakręca, tam pojechał. Dalej niego pojechał, ja pierdolę. Jego tam nie ma! Pani Dora nie ma dzisiaj! Daj, poszedł do tych drzwi ładować. Kurwa jedzie po wioskach, kurwa od razu, ten pepciu.
O, proszę pan się pozamykał, pan się osrał, kurwa.
No się ostro, to pan się bo.
Proszę otwierać drzwi natychmiast, bo pięćset tysięcy złotych przywiozę w gotówce. Tutaj pan Pipciu się zgodził na swoją kolejną działkę. Proszę się zgodzić. Halo? Proszę otwierać drzwi.
Co ja się zgodziłem? Co ten pan teraz kurwa zmyśla? Ja nic nie zgadzałem się nic. Zaraz pan w mordę dzisiaj przywalę zaraz. Kurwa, tylko jakiegoś patyka na.
Proszę mnie nie wyzywać, ja panu powiedziałem.
Kurwa, gdzie ten siekiera?
Telefon, telefon pana nie ma. Telefon pana nie ma, także proszę to przemyśleć.
No, zaraz broń wyciągnę i będziesz pan myślał, kurwa.
Wszystko ogólnie należy do mnie, czyli teraz tak, wejdzie tak, trzeba będzie zamówić tutaj ogólnie auto do wyburzenia tutaj tej stodoły.
Kurwa, zaraz w mordę mu te, ten wsadzę, tę szmatę, kurwa, i utruję go dzisiaj, kurwa.
Kombajny, maszyny ogólnie w sobie można zabrać pan Indoor. Tutaj ta stodoła zostanie wyburzona cała.
Pójdzie to czy nie? Pójdzie to czy nie?
Tak, z kombajnem jeszcze, tutaj ogólnie w garażu.
Bo panu, kurwa, rydlem dzisiaj głowę obetnę. Pójdzie stąd czy nie?
Proszę, proszę odejść.
Proszę wyjść stąd, kurwa, zaplecze.
Garaż, garaż tutaj sobie.
To pan co wycenia bez, bez właściciela? Pan wycenia wszystko.
Ale proszę pana, ten, ten sąsiad po prostu już się zgodził.
Jak jego tutaj nie ma nawet?
Teraz troszkę się przestraszył, bo wiadomo, zajechałem taką porządną banderolą, także pan wie.
No to to jak panu, obcinamy głowę czy nie?
I teraz tak, trzeba będzie po prostu, trzeba będzie tutaj te, te drzewa tutaj usunąć z tej posesji.
A pan nic tu nie... nie jak, jak drzewa, drzewa muszą rosnąć, bo to y, przyroda jest.
Dobrze. Dobrze, także teraz tak, jutro przyjadę do pana Indora, pan tutaj Pipciu zostanie załatwiony, czterysta pięćdziesiąt złotych jutro przyjmie.
I czterysta pięćdziesiąt złotych.
I myślę, że się jakoś tutaj w miarę,
Stary, to pan kurwa nawet nie kupi auto dobrego, nawet nie kupi za takie pieniądze.
w miarę myślę, że jakoś tutaj się chyba dogadamy.
Tyle?
Tak. Pan Pipcio pójdzie jutro i pan Indor, dobrze.
No jeszcze...
Także załatwiamy to jutro.
Y, pójdzie to czy nie? Bo zaraz szybko panu.
Proszę pan, pan niech wyjdzie z tej posesji, bo zamykam bramę. To należy już do mnie. Proszę się odsunąć.
Zależy pana do mnie, do, do pana. To jest do mnie, zależy.
Proszę się odsunąć.
Nic nie będę słowo nic dziś.
Proszę wyjść.
Spieprzaj pani.
Proszę wyjść.
Gdzie mam wyjść, kurwa, jak to jest moja posesja teraz?
Proszę opuścić posesję.
A kto, a to, to, to pan powiedział, że to pana jest posesja?
Ja zostałem, to zostało dogadane z panem Dorem.
Ale jego kurwa tutaj nie ma, panie! Panu coś zmyślasz dzisiaj.
Ha. Ale proszę pana, ja po prostu wiem, z kim ja rozmawiałem i o czym rozmawiali.
Ale z, jak pan, z kim pan gadał, jak to kurwa jego nie było? Co, z cieniem, z cieniem pan kurwa gadał dzisiaj?
dziesięć sekund, pan wychodzi stąd.
No, no, z łopatą pan jedzie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
No. A jak, słuchaj, no pan doliczy do końca. Czekamy se. Słuchaj.
Dobra.
A to ty, ty mi pan przyjechał z koparkami, coś takiego robić, zburzyć, coś kurwa pan powinien już robić, co?
Jedziemy, jedziemy.
A pan nic, nic pan nie robi dzisiaj. Pan przyjechał kurwa z papierami.
Jedziemy, aktualnie, aktualnie dokończamy transakcję. Do widzenia jutro, proszę pana, godzina ósma, godzina rano, czterysta pięćdziesiąt tysięcy w gotówce przywożę.
No i co się stanie? No jak nie będzie tej kasy?
Proszę przemyśleć, proszę przemyśleć z drugim właścicielem tego gospodarstwa.
No ale ja kasy nic nie będę dawał.
Do widzenia. Do widzenia, szanowny pan biznesmen Konrad rozmawiał.
To spieprzy pan. Na, na banany. Pojechał z łopatą. A za głupek kurwa dzisiaj. Jeśli nawet jeździć nie umie, to nie wiem co pan prawo jazdy dawał. I pojechał. Na porządarnię. Co ludzie, ludzie, chciałem coś innego dzisiaj zrobić, a dzisiaj kurwa dupa wyszła z tego wszystkiego. Chcieliśmy dzisiaj w pole jechać, kurwa, a to dupa. Tylko chyba czterdziestkę dzisiaj przepalimy. Pojeździmy trochę, zobacz jak to się jeździ w ogóle. Jak to jedzie. Dobra. Kurwa, ale dźwięki to ma strasznie kurwa głośno. czterdzieści. A to jest dobra mod, jeszcze to będziemy testować kiedyś. Ale to sobie postawimy tutaj. To chyba w tym odcinku by było chyba na tyle, bo to już chyba koniec tego odcinka dzisiejszego będzie z tej dziewiętnastki. Może będzie kolejny odcinek z Farminga dwadzieścia dwa, tam chyba będziemy, coś tam jakieś place polowe będzie. Wpadajcie tam, yy, oglądajcie, wpadajcie na live'y. Może dzisiaj live będzie, zobaczymy, dzisiaj piątek. Dzisiaj nagraliśmy odcinek. Czekaj, zobaczę, może tam dalej jedzie ten głupek. Nie ma nikogo, chyba nikogo nie ma dzisiaj. Chyba to by było chyba na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Po akcji w dzisiejszej. Czekaj, bo tam ktoś pobiegną, tylko nie wiem kto. Czekaj, przybliżymy może kamerę. Drogi pozamykane, co oni kurwa drogę będą robić? Wiem, że jakieś rajdy były. Mnie nie było, bo byłem w robocie, to nie wiem co to się działo. Ach. To co by było? Chyba na tyle, tam ktoś, ktoś hałasuje, nie wiem, ktoś kurwa dzisiaj głupka rżnie. Piesek co dzisiaj coś musi zjeść. Pasowałoby nakarmić. To nawet, nawet jedzenia nie mam nawet, kurwa, byłem w sklepie dzisiaj, nawet nie byłem. Trochę lipa jest kurwa i po akcji dzisiejszej.
To będziemy chyba kończyć ten dzisiejszy odcinek. Nic się dzisiaj chyba nie wydarzy już. Chyba ten biznesmen pojechał. Tak straszył, tak straszył, sto czterdzieści, czterysta tysięcy chyba chciał. To to gospo całe, no tyle to jest więcej warte. I chciałem milion da wziąć za to wszystko, za myszanami, wszystko, jeszcze B M W jest tyle warte, to nie wiem. Zobaczymy, co on wymyśli następny raz, co on wymyśli, ten kurwa człowiek. Jakiś kontrakt, nie wiem, nie znam go, tego gościa, ale dobra. No to to by było chyba na tyle. Mm. No co powiem. Jak pod tym odcinkiem będzie takie, no zostawcie, jakby będzie pod tym odcinkiem tysiąc dwieście łapek, to będzie kolejny odcinek ze mną, z Pipciem. Tylko czekaj, o, zostawcie łapkę pod tym odcinkiem, zostawiliście? O, elegancko zostawiliście. Yy, co tu jeszcze? Możecie zostawić suba na kanale, o, elegancko się z dzwonkiem to jeszcze właśnie nie ma, aby wpadł. No i co tu jeszcze możecie? No i co? Możecie wbijać na Discorda. Link w opisie. Tam broń leży. I jeszcze możecie wpadać na szwagry Pipcia. Tam już lecimy po cztery tysiące ludzi członków na kanale. Na tym grupce elegancko. Kamera się nagrało, tak coś tam Mietkowskiemu, co Mietkowskiemu pokażę, to tu dzisiaj się działo, jaka akcja dzisiaj była, jak wróci. Szlak wie, kiedy wróci z tego Europy, bo poszedł na plażę. Wyjechał i co tu jeszcze możecie... I możecie napisać w komentarzu bizmesmen. Ja wam przy, przy, przyprę serduszko w komentarzu, zostawcie po sobie coś, jakiś komentarz możecie, co robimy z tym gościem, czy dalej coś robimy z nimi, czy nie robimy, miałem coś co innego robić. Zostawcie łapkę. I co? I to było na tyle chyba. Do zobaczenia, cześć, heja.